Witam Was. Obiecana przeze mnie prognoza. Zamknę, bo YouTube. Dziękuję za masę wyświetleń na oraz subskrypcji. Zachęcam tych, którzy tego nie robią, do kliknięcia subskrypcji. W samym początku chciałem powiedzieć tak, że zapraszam Was do dołączenia najpierw do Dikusa Łowcy Śnieżyc oraz do Dikusa e, Polskich Łowców Burz na P Ł B, bo jak ruszy sezon, to można tam będzie pisać, jak zaakceptują. A teraz zapraszam <clears throat> do prognozy. Pierwszy model to jest model G F S, który, <clears throat> przepraszam za kaszel jeszcze raz, tutaj widzi wprawdzie konwekcję, aczkolwiek zobaczę, jak to będzie po nocach. Oczywiście dopiero jutro z rana będę nagrywał. Takim ciekawym modelem jest E C M W F H R S. Polecam Wam na różnych przeglądarkach, na VixCharts, Windy kropka com, Ventus, a w sezonie burzowym na Windy kropka comie i zwłaszcza Ventuski. <clears throat> I tak, lecimy. Droga spokojna. Czwartek. E C M W F około godziny <clears throat> szósta, siódma, ósma, dziewiąta miał wypadać. Ale to byłby na tą chwilę Bidofront. Zobaczymy, co modele pokażą rano. Południe i zachód. Warto obserwować okres trzydziestego nad ranem. <clears throat> Gem. A teraz gem. Ech, generalnie przepraszam, że się trochę stresuję, bo jutro mam sprawdzian. A, jutro mam sprawdzian. Gem. On widzi już wejście strefy w okolicach <clears throat> trzeciej rano na północ. Wejście tej strefy o godzinie szóstej, siódmej. Mam nadzieję, że w porannej aktualce opóźni, bo inaczej będzie trzeba wyruszyć około godziny piątej dwadzieścia, piątej trzydzieści w teren. <clears throat> Największy opad wschód ode mnie niestety około godziny dziewiątej. Południe tak samo i północ tak samo warto obserwować trzydziestego. <clears throat> Dobra. Teraz przejdę sobie do I C M-a. Szybkim tempem. A! Dislike'i? Cóż, dziękuję za lajki i dislike'i. Na hejterów mam wyrąbane. Piszcie co chcecie. Dziwna sprawa, ja mam wyrąbane.
No to jedziemy zoomem. <clears throat> Co on widzi? Konwekcja się sprawdziła, bo padał też ze śniegiem. I śnieg przelotny. Chociaż nie byłem w terenie, to może jutro się uda wyruszyć pod warunkiem, że opóźni. Nie jutro, tylko w czwartek. I tak. <clears throat> według, według U M A e, front w Niemczech miałby się lekko opóźnić, bo wcześniej front w Niemczech taki zwarty był o godzinie dwudziestej. Godzina dwudziesta trzecia dopiero w okolicach Berlina, w okolicach trzeciej mamy dopiero przekształcanie się frontu, w okolicach piątej mamy front śnieżny na zachodzie, aczkolwiek um, kluczowe aktualki będą jutro. Bo one będą kluczowe. Niemal na pewno wystąpi śnieg. O jakim natężeniu to kij wie. U O M <clears throat> sugeruje nam tak. Od godziny yy, na szczęście już siódmej, bo rano miał swoje wybryki o piątej trzydzieści wyrąbał. O siódmej widzi opady śniegu idące z zachodu. Ósma. Można zauważyć na północy oraz w centrum nad nami zwiększenie się opadów, więc może być nawet do dwóch, czterech centymetrów śniegu niewykluczone. Punktowo siedem, aczkolwiek tu dopiero jutro będę robił prognozę wstępną. Yy, zachęcam do subskrypcji na kanale, bo będzie tego pełno, jeśli będzie coś ciekawego latało. I śnieg ma przesypać na tą chwilę w południe. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam i do zobaczenia.